Dobry wieczór, kochani. Witajcie w Dolinie Cudów. Witajcie w miejscu, w którym myślę, że każdy z nas, każdy, kto tutaj się zjawi, znajdzie coś dla siebie. Witam po raz kolejny i po raz pierwszy w tym roku naszą kochaną Darię Czarnecką. Cześć, Daria.
Witaj, Dareczku, witajcie Państwo, witam serdecznie, bardzo się cieszę, że znowu jest.
Cześć. Jak się masz?
Cudownie, cudownie.
Super. Gotowa na dzisiejsze spotkanie?
Jasne.
Kochani, na waszą prośbę, bo to dzięki wam ten temat dzisiaj przyszedł. Przychodzimy do was z tym tematem, bo pytaliście na naszych 31 dniach cudownych wieczorów, czy właśnie Daria się pojawi z prognozą numerologiczną na ten 2023 rok. I proszę bardzo, jesteśmy i Daria opowie wam i ja opowiem, myślę, że też ze swojej strony, jak ja widzę ten cały rok naszych wyzwań i naszych takich szans na to, żeby coś zmienić, żeby coś zacząć, albo żeby coś zakończyć i wreszcie coś zacząć. Bo to, wiecie, im więcej rzeczy się dzieje, tym bardziej jesteśmy rozproszeni, więc może warto w tym roku, chociaż nie wiem, jak tam Daria u ciebie się pokazuje, ale u mnie się pokazuje właśnie jako rok, w którym warto sobie tak scentralizować to, co jest, to, czym chcemy się tak naprawdę zajmować.
Mhm.
Czy będzie można to otworzyć później? Tak, będzie można to otworzyć później. Spokojnie tutaj, Kasiu, nie martw się, będziesz mogła to obejrzeć potem. No ale jak tam u ciebie te przygotowania do tego dzisiejszego spotkania?
No, u mnie jak zawsze bardzo spontanicznie, coś wiesz o tym, bo my trójki numerologiczne, to u nas wszystko najlepiej wychodzi na spontanie.
Tak? Na spontanie.
Na spontanie rubryczki, zasady to nie dla trójki po prostu są. Bo trójka po prostu płynie, energia płynie i za tym podążamy.
<laughs> Zgadza się.
I tutaj pięknie nawiązałeś właśnie do energii siódemki, bo proszę Państwa, mamy rok numerologiczny siódemkowy, prawda? Już na dobrą sprawę on wszedł na wokandę, teraz niestety nie pamiętam dokładnie od którego września, ale to zawsze astrolodzy wyznaczają. To jest zawsze po pierwszym nowiu we wrześniu, z reguły jest to po 4 września. Pierwszy nów po 4 września jest jakby tym nowym rokiem numerologicznym. Czyli rok 2023, już jakby właśnie już on, liczymy go od właśnie tego nowiu we wrześniu. I mamy 2023, więc suma tego roku daje nam energię siódemki, prawda? I jest to tak zwany rok uniwersalny dla całego świata.
Mhm.
Więc dotyczy po prostu globalnie nas wszystkich, całego świata, wszystkie kontynenty. I siódemka, proszę Państwa, to jest może w takim dużym skrócie, ale obrazowo, ponieważ w numerologii cykle są jakby od jedynki do dziewiątki. Jedynka jest energią, która rozpoczyna, jest początkiem. Dziewiątka jest takim spełnieniem i jest tą energią, która dopełnia, kończy. I teraz lata jedynkowe zawsze mówią o jakichś nowych początkach, nowych projektach. W świecie jest dużo, na przykład w jednym państwie i równolegle w dwóch różnych państwach na przykład ktoś coś wymyśli, jakieś są wynalazki, jakieś odkrycia. To są energia jedynki, w tych latach jedynkowych to się odbywa. W dwójkowych latach zaczynają państwa ze sobą współpracować, dyplomacja, podpisywanie jakichś kontraktów, po prostu porozumienie, bo dwójka jest taką energią, prawda, która jest dyplomatą najwspanialszym i łączy zwaśnione strony.
Mhm.
Dwójka tak ma. W latach trójkowych, proszę Państwa, trójka jest energią lekką, która mówi o tym: zabaw się, ciesz się życiem, zacznij tworzyć, realizuj talenty jakieś, których przedtem nie realizowałeś, zabaw się, pójdź do teatru, pójdź na zabawę, prawda, twórz fajne związki, ciesz się życiem. Czwórka jest energią, która zwalnia i proszę Państwa, rok czwórkowy to był właśnie rok pandemii.
Mhm.
Czwórka jest takim energią, w ogóle wszystkie parzyste wibracje są wolniejszymi energiami, a nieparzyste są szybszymi, czyli jakby ta energia jest szybsza. I w czwórce zobaczcie Państwo, prawda, tutaj pandemia, jeszcze to był rok 2020, tam mamy dwa zera, zero to jest zawsze wielka niewiadoma i w czasie zera jakby ta energia jest, tak jak zawsze mówię, zero to jest, proszę Państwa, Bóg.
Bóg.
To zawiera wszystko. I tam i ten czas, kiedy, czyli mamy 12 miesięcy, rok składa się z 12 miesięcy i kiedy przełożymy to na, czyli pierwsza cyfra to dwójka, mamy styczeń, luty, marzec, prawda? Potem kwiecień, maj, czerwiec i tak się rozpoczęła pandemia, prawda? W trwaniu kolejnego zera znowu była jesień i znowu ta pandemia jakby bardziej zaatakowała, prawda? Czyli mam cały czas na myśli rok 2020. I właśnie weszła pandemia, gdzie no wtedy w czwórce właśnie może mieć problem z pracą, to już są, no jest po prostu, trzeba się troszeczkę wysilić, bo on, czwórka wymaga pracy, wymaga wysiłku. W piątce, proszę Państwa, już piątka jest energią buntownika.
Więc wtedy, kiedy w czwórce boimy się o pracę, boimy się, czy tam będziemy mieli, prawda, na chleb, czy będziemy mieli na opłaty, to piątka już się buntuje. Piątka już będzie, prawda, już zobaczcie Państwo, co się działo. Już były jakieś strajki, jakieś tam manifestacje, prawda, bo piątka to jest buntownik po prostu.
Mhm.
On nie lubi żadnych ram, musi być wolny. Szóstka, proszę Państwa, którą właśnie zakończyliśmy niedawno, jest to czas, są to lata poświęcone rodzinie. Jest to czas, kiedy wchodzimy w związki poważniejsze, kiedy również buduje się dużo szkół, jakichś domów dziecka, domów opieki. Po prostu tutaj jakby zaczynamy się interesować drugim człowiekiem. Już nam zależy na takim gromadzeniu, jednoczeniu, na bliskości, na takiej miłości. Ale ewolucja trwa, proszę Państwa. Lata siódemkowe, siódemka, proszę Państwa, to nie jest czas na miłość, to nie jest czas na związki. Oczywiście my tego tutaj nie wykluczamy, broń Boże, ale bo są osoby, ja będę o tym mówiła, które w tym roku wręcz powinny stworzyć fajne relacje, ale mówimy teraz o czystej siódemce, takiej globalnej, działającej na wszystkich, prawda? <clears throat> I <clears throat> siódemka jest energią samotnika.
Mhm.
Szóstka gromadzi ludzi, siódemka nie. Siódemka jest samotnikiem. Siódemka jest energią, która, to są myśliciele, proszę Państwa. Siódemka to są intelektualiści, siódemka to są badacze. Siódemka jakby nigdy nie przyjmuje czyjegoś założenia z góry. Ona wszystko musi sprawdzić, ona wszystko musi zbadać, ona będzie podważała, bo to jest, siódemka to jest, proszę Państwa, taki niewierny Tomasz. Ona wszystko musi sama sprawdzić, to jest szkiełko i oko, żeby jakąś opinię wyrazić i to nie jest taki człowiek, to jest bardzo silny indywidualista, siódemka, więc to energia to nie jest energia, która podąża za tłumem. Dlatego w tym roku jest to taki czas właśnie poświęcony analizie. Czyli ten rok będzie nas mobilizował do takiej jakiejś refleksji głębszej, nad zastanowieniem się, nad sensem życia, nad celem życia. Będziemy analizować, będziemy wyciągać wnioski. Przyjaciele, których do tej pory mieliśmy, możemy dojść do wniosku, że jakaś tam relacja już nam chyba nie służy specjalnie, że już nie wnosi jakiejś jakości, wartości, bo w siódemce my chcemy wysokich jakości, wartości, bo siódemka jest perfekcjonistą i siódemka nie zadowoli się byle czym. Musi być jakość. Na przykład do mnie, kiedy przychodzi osoba z drogi życia siódemka, czy to będzie siódemka z dnia albo z klucza, to ja zawsze mówię, że głaskam się po głowie, bo przychodzi do mnie siódemka, która jest bardzo wymagającą energią.
I jak już do mnie przychodzi siódemka, to ja zdaję sobie sprawę, że tam już jest dobrze sprawdzona, są moje opinie, prawda, i w ogóle czy tak, czy ja jestem osobą rzetelną, wiarygodną, czy można mi zaufać, bo siódemka taka jest, więc po prostu to będzie taki, proszę Państwa, rok bardzo wnikliwy, wyciągania wniosków, takie wyciągania życiowej mądrości.
Perfekcja.
Siódemka jest troszeczkę podobna do dziewiątki, więc może dochodzić do różnego rodzaju zakończeń, tak jak powiedziałam, czy relacji, czy pracy. Już będziemy po prostu, jest to taki rok, że my chcemy wszystkiego, wszystko będzie chciało od nas wyższych jakości. Jest to również świetny czas, żeby rozpocząć jakąś naukę. Dużo osób zacznie się uczyć, ale to będą jakieś specjalizacje, bo siódemka to jest specjalizacja, to są wąskie dziedziny specjalizacji. Czyli tutaj nauka, nauka, jeszcze raz nauka. Więc osoby, te pasje, które mamy, będziemy bardzo mocno rozwijali. Jest czas właśnie na rozwój osobisty, na rozwój duchowy bardzo mocno. Więc w tym roku powinni przedstawiciele różnych jakichś religii, tych kultur spotykać się w ogóle, gromadzić ludzi, dzielić się wiedzą. Po prostu chodzi w tym roku bardzo mocno, będzie się podnosiła świadomość. Z tym, że proszę Państwa, siódemka jest taką energią, wszystko ma zawsze światło i cień, jest ten plus i jest ten minus. I cień energii to jest samotność, cień energii 7 to jest również, są stany depresyjne, są stany lękowe. Więc ci, którzy są bardzo wrażliwi, po prostu mogą już od początku roku jakby czuć taki spadek energii. Gdzieś jakieś takie przytłoczenie, jakieś właśnie takie lęki, stany depresyjne, jakiś taki brak sensu życia.
Ale tak też jest. Tak też jest to odczuwalne teraz, nie? Od początku roku.
I energia jakby siódemki w ten sposób funkcjonuje, że nas tak właśnie ona, siódemka chce, żebyśmy zajrzeli głębiej. Nie tylko, żeby to poszukać tego sensu życia, tej głębi. I jeżeli my będziemy uparciuchami, to siódemka działa w ten sposób, że przez to, że przez jakieś trudne zdarzenia, czy to może być ze zdrowiem, czy na przykład w pracy coś, po prostu ona będzie mobilizowała do głębszych refleksji, żeby zastanowić się nad dalszym sensem swojego życia, nad wartościami. Po prostu taka jest energia siódemki. Więc to będzie taki rok poświęcony, bardzo mocno będziemy do wnętrza się kierowali. Będzie poświęcony bardzo mocno takiemu życiu wewnętrznemu. Więc proszę Państwa, nie bójmy się w tym roku spędzać czas sami, bo chodzi o to, bo proszę Państwa, Siódemka to jest bardzo osoba, siódemka to jest analityk bardzo, bardzo silny. To są ludzie niesamowicie analitycznie uzdolnieni pod każdym względem. Ale my, czyli analiza, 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 ale chodzi o to, że my będziemy w tym roku mieli bardzo dużo pytań. Skąd, dlaczego, po co? Będziemy chcieli rozwiązywać różne nasze, po prostu zaczniemy dostrzegać rzeczy, których przedtem jakby nie widzieliśmy. Będziemy chcieli rozwiązywać te problemy jakieś, coś, co nas przytłacza. I w głowie my odpowiedzi nie znajdziemy. My o tym wiemy, że siódemka to jest szkiełko i oko. Dlaczego, po co ciągle są te pytania? A czemu, a czemu, a czemu, a czemu? I te odpowiedzi są bez końca. Ale o co energii chodzi, żebyś ty wyszedł z tego poziomu głowy, zaczął analizować skąd, dlaczego i po co, bo tam nigdy nie ma końca, tylko wszedł do ducha, tu, bo siódemka to jest duchowość, rozwój duchowy. I z tej głowy wszedł do serca i czuł.
I czuł. Tak.
Czuł, skupił się właśnie na tych swoich odczuciach, na tym swoim wewnętrznym świecie. Więc w tym roku szkolenia najróżniejszego kalibru, czy to duchowe, czy właśnie jakieś specjalizacje, to jest właśnie ten czas. Szkolimy się, rozwijamy się i naprawdę, proszę Państwa, idźcie za głosem serca. Jak Wam się na Facebooku wyskoczy tam jakaś osoba, terapeuta czy kurs i czujecie, nie patrzcie naprawdę na te pieniądze, bo my czasami się tak zachowujemy, jakbyśmy nigdy więcej mieli złotówki nie zarobić po prostu. To jest, więc idźcie, idźcie po prostu, bo w tym roku ten duch bardzo mocno będzie wszystkich nas wołał, wzywał do rozwoju. Również jest to taki czas, bo proszę Państwa, my się rozwijamy w różny sposób. Mówimy o tej duchowości, ale duchowość ma różne wymiary, prawda? Kościół to też jest duchowość i wiele osób wróci do kościoła, pójdzie do kościoła, bo tam też są wartości, tam też są jakości i tego nie oceniamy, nie krytykujemy. Proszę Państwa, różne ścieżki prowadzą do celu. Czy to jest buddyzm, czy to jest kościół, czy to są jakieś tutaj nasze techniki paranormalne, to nie ma żadnego znaczenia. Wszystko prowadzi do jednego, do miłości, do miłości, do siebie. Proszę Państwa, więc jest to taki czas na refleksję, na rozwój, bardzo silny rozwój. Te osoby, które, tak jak wspomniałam, jest to również czas właśnie taki depresyjny może być, więc nie zamykajmy się, tylko wychodźmy do ludzi, bo siódemka potrzebuje rozmów wysokich jakości, czyli siódemka ludzi lubi ciekawych.
Ludzi, od których czegoś może zaczerpnąć, może czegoś się nauczyć. Więc w tym roku wszelkiego rodzaju, właśnie tak jak wspomniałam, kursy, warsztaty powinny cieszyć się ogromnym powodzeniem, bo duch po prostu będzie budził, będzie takie globalne budzenie do wysokiej, do dużo wyższej świadomości, proszę Państwa.
Tak, siódemka to też intuicja, nie zapominajcie. To jest bardzo wysoka intuicja i takie zaglądanie i słuchanie siebie w środku.
Bardzo wysoka.